Dobry wieczór, witamy serdecznie z Grodziska Wielkopolskiego. Jesteśmy po meczu 15. kolejki PKO Bank Polski Ekstraklasy. Warta Poznań Puszcza Niepołomice, wynik 2-0 dla drużyny gości. Gratulujemy Puszczy pierwszego wyjazdowego zwycięstwa w Ekstraklasie. Witam trenera drużyny rywali, pana Tomasza Tułacza. Dobry wieczór, trenerze.
Dobry wieczór Państwu.
I oddaję głos z prośbą o komentarz.
Chciałem przede wszystkim pogratulować chłopakom. Bardzo się cieszymy. Świetna postawa, szczególnie do przerwy. Realizacja założeń, może to jest wyświechtane, co mówię, ale tak jest. Pracowaliśmy cały tydzień, bo nad tym ustawieniem, nad pressingiem i tymi wszystkimi rzeczami, które potem decydują o tym, jak wygląda zespół na boisku. Tak jak pan powiedział, dziękuję za gratulacje. Jest to nasze historyczne zwycięstwo na poziomie Ekstraklasy. Ogromnie smakuje i bardzo się przyda, szczególnie przed tą przerwą dwutygodniową, na którą liczę, że wreszcie wszyscy zaczniemy trenować razem, wykurują się ci zawodnicy, którzy mają problemy ze zdrowiem i w spokojnej, dobrej atmosferze będziemy się przygotować do kolejnego meczu. Zdajemy sobie sprawę oczywiście, że to jest dla nas promyk nadziei, ale jednak promyk i coś pozytywnego, dlatego bardzo się cieszymy i z tego miejsca jeszcze raz gratuluję drużynie bardzo dobrej postawy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie trenerze. Teraz trener jest do państwa dyspozycji. Proszę się przedstawić, podać nazwę redakcji i śmiało zadawać pytania. Proszę bardzo.
Dobry wieczór, panie trenerze, Kacper Adamczyk, portal Transferinfo. Chciałem się zapytać o taką kwestię.
Dobry wieczór.
Dzisiaj strzeliliście dwie bramki po stałych fragmentach gry, konkretnie po rzutach rożnych. To, jak wiemy, nic nowego w przypadku pańskiego zespołu. Chciałem się zapytać, jak to jest właśnie u was z tymi stałymi fragmentami, bo wszyscy wiedzą, że stałe fragmenty gry to wasza naprawdę mocna broń, a i tak udaje wam się ciągle rywali zaskakiwać. Przede wszystkim ten zejście jednego z zawodników na pierwszy słupek i zgranie na drugi to jest, powiedzmy, wasza firmowa wręcz akcja. Więc jak pan na to patrzy, że rywale wiedzą, ale jednak wam się udaje?
Udaje to jest złe słowo, ale cieszę się, że pan rozebrał na czynniki pierwsze i ma pan rację.
Okej.
Przyznaję panu rację, tak, my obserwujemy przed podjęciem decyzji, jak będziemy grali, analizujemy, są za to osoby odpowiedzialne w sztabie bronienie przeciwnika, w jaki sposób broni, jaka to jest obrona i w jaki sektor możemy zagrać piłkę, jakie rozwiązanie z tych licznych rozwiązań, jakie mamy, możemy zastosować. Bardzo się cieszę, że chłopaki to, co wczoraj właściwie trenowaliśmy przed wyjazdem, dzisiaj no, kalkę odbili i to zastosowali. Często jest tak, że mimo, że się ćwiczy czy przygotowuje pewne rozwiązania, One po prostu w meczu nie wychodzą. Tutaj dzisiaj nam to zafunkcjonowało i z tego się cieszę. A stały fragment, no dzisiaj to jest bardzo ważna broń i myślę, że w piłce, która rozstrzyga przy wyrównanych pojedynkach, przy różnych warunkach zewnętrznych, trzeba sięgać jak to, po te mocne strony i to jest nasza mocna strona. Nie wstydzimy się tego, wykorzystujemy to i z tego się cieszę, bo naprawdę trochę byliśmy w takim dołku i myślę, że mamy nad czym pracować, wiemy, gdzie jesteśmy, a korzystamy z tych stałych fragmentów. Mnie to bardzo cieszy.
Dziękuję. Proszę bardzo.
Witold Kowalski, nasze Krzyżowniki Sławowice. Gratuluję oczywiście wygranej.
Dziękuję.
Bardziej bym chciał się zapytać o stan zdrowia pana trenera, bo mówiąc szczerze, tak po 60 minucie, patrząc z trybuny, wyglądał trener, że jakieś dolegliwości takie, nie wiem, czy to z nerwów, czy bo tak niepokojąco to wyglądało.
Nie, nic z tych, że nie. Pyta pan mnie o mój stan zdrowia, no jest niezły. Głos mam trochę taki, doktor zabronił za mocno mówić na powietrzu, ale nie, wykonałem gwałtowny ruch ręką i trochę mięsień klatki piersiowej miałem tu problem, ale nic takiego. No myśmy też przeżywali w tym okresie może nie bardzo trudne chwile, ale widać było, że Warta rzuciła wszystko, żeby spróbować odrobić te straty. Na ile to było skuteczne, myślę, że jakiejś stuprocentowej sytuacji przeciwnik nie stworzył. Oczywiście było kilka strzałów. Mądrze broniliśmy się, ale było przede wszystkim widać, że trochę cierpimy, że ci zawodnicy, którzy schodzili, to bardzo, bardzo wyczerpali, że tak powiem, ten limit swojego zdrowia i to mnie trochę niepokoiło. Ja bardziej się martwiłem nie o swoje, ale o zawodników zdrowie i nie uwierzycie Państwo, naprawdę to nie jest taka prosta sytuacja, w której zawodnik wraca w środę, a w piątek gra mecz i właściwie nie wiadomo, na co go stać, jeżeli chodzi o fizyczność. Dobrze dla nas się dzisiaj ułożyło, że nie przypłaciliśmy poza Kubą Bartoszem jakimś urazem z tego tytułu i to dla mnie jest najważniejsze. Liczę, że Kuba, a też inni zawodnicy się wykurują w tej przerwie reprezentacyjnej i dzisiaj tylko na tym się skupiam i o tym myślę.
Dobrze. Tak jeszcze proszę.
Chciałem zapytać, jak pan patrzy, panie trenerze, na taką kwestię, czy Warta nie jest jedną z taką drużyn, która może stylem najbardziej odpowiada pańskiej drużynie, ponieważ Warta ma też problemy, ma problemy w ataku pozycyjnym, często też gra długie piłki, próbuje zbierać potem właśnie te drugie piłki i w czym pański zespół też jest dobry, jest właśnie tym zbieraniem drugich piłek, intensywnością, zwłaszcza w pierwszej połowie zdominowaliście, można powiedzieć, momentami Wartę.
Zdecydowanie my za tą intensywność trochę zapłaciliśmy w drugiej połowie, bo do przerwy to naprawdę mogę powiedzieć, że zagraliśmy bardzo, bardzo dobrze. Warta to jest bardzo skuteczny zespół, który wyniki opiera właśnie na tej skuteczności, bo sytuacji stworzonych czy też nie prowokuje wiele, ale potrafi zagrać skutecznie i to tu chwała zawodnikom Warty i trenerowi Szulczkowi, który robi tu bardzo dobrą, wykonuje pracę. My wiedzieliśmy, jak zagrać przeciwko Warcie, przygotowywaliśmy się do tego, wiedzieliśmy, jakie są mocne strony, gdzie trzeba i jak się zachowywać w danych strefach. To jedno wiedzieć, a drugie przenieść na boisko. Ja wiem, że dzisiaj trener przegrał, Warta przegrała, ale naprawdę to jest zespół, który utarł nosa niejednemu faworytowi w tej lidze i ja się dzisiaj cieszę, bo potrafiliśmy przeciwstawić się Warcie i wykorzystać swoje silne punkty, ale to nie jest tak, że Warta jest jakimś słabym zespołem, absolutnie. Ma swoje atuty, trener wykorzystuje te atuty, a jak trudnym rywalem jest, to niech to mogą powiedzieć wszystkie te zespoły, z którymi Warta nie traci bramek, a często wygrywa mecze.
Dobrze, dziękuję Państwu, dziękuję trenerze za drugą część konferencji.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wszystkiego dobrego życzę Państwu.